Ten filmik miał nigdy nie trafić do internetu, ale pewien użytkownik Reddita wrzucił go z jednym zdaniem. Nie oglądaj do końca. Widzimy dziewczynę, która mówi, że codziennie o trzeciej trzydzieści trzy w nocy słyszy to samo pukanie. Zawsze trzy razy, zawsze z łazienki. Ale tej nocy postawiła kamerę i czekała. Minęła pierwsza minuta, nic. Druga, dalej nic. I wtedy to usłyszała. Trzy krótkie uderzenia, ale nie z łazienki, z wewnątrz szafy. A potem padły słowa: otwórz to. Co się stało dalej? Kamera nagle przeskoczyła kilka sekund, ale ktoś odtworzył klatki klatka po klatce i zobaczył to. Nie wiem, kto zrobił ten montaż, ale sposób, w jaki uchwycił dźwięk i detale, to było chore. Jeśli chcesz coś podobnego, serio, są ludzie, którzy potrafią tworzyć takie rzeczy, nawet na zamówienie. Chcesz part dwa? Zostaw komentarz.